Ojej.
Kurde.
No nie bijcie, proszę.
Ty, Rolli, a temu co?
Pewnie świeżaczek.
Proszę, nie.
Hej, kolego, kolego!
Może on lekko nie teges?
Ty też, jak tu trafiłaś, byłaś nie teges. <laughs>
Co? Odezwał się kombatant.
Przepraszam.
Weź, Beauty!
Zawsze z agresją!
Przepraszam państwa.
Ty, patrz! <laughs> Wiadrowski przemówił.
Chciałem się przywitać.
Plastikowy, ale kulturalny.
Jestem Wiadziu.
Beauty. Miło mi.
<laughs> Roli, <laughs> szacuneczek.
<laughs> Ja przepraszam za pytanie, ale gdzie my jesteśmy?
No, zasadniczo wygląda, że w kupie.
O matko!
Rolli, słownictwo.
<laughs> A jak inaczej mam to nazwać, co? Wywalili nas normalnie na jakąś wielką kupę. <laughs> Zgnijemy tu, normalnie rozłożymy się. A ty to będziesz się rozkładał kilka wieków.
A ja nie chcę.
Nikt nie chce. Ale taki jest los śmieci. Wyrzucają nas i koniec. Leżymy, kiśniemy, a jak mamy szczęście, to nas spalają.
Spalają? Chryste!
<laughs> Spokojnie, Wiadziu, nie słuchaj jej. Ostatnio gada jak potłuczona. <laughs> Spalają tylko jak ma się szczęście.
To co z nami będzie?
Zestarzejemy się tutaj i sczeźniemy. A miałam wystąpić tu, zagrać tam. <laughs> Nikt już o mnie nigdy nie usłyszy.
To straszne!
No, czy ja wiem? Nie słyszałeś, jak ona śpiewa.
Ty wredny papieżaku!
O, odezwała się. Pusta flacha.
Hej, tam na dole!
Co? Co?
Tam na dole?
Nie, tu na dole, zielona kapslaro. <laughs>
Wypraszam sobie.
Za marszałka! Cholera. Ach, jak ja to uwielbiam! No adrenalinka, prawda? Zagrożonko, prawda? No, słówkiem ekstremika, <laughs> prawda?
Co za brak kultury! Prawie straciłam kapsel!
Pani pozwoli, się przedstawię. Czarliczek, major Czarliczek. W stanie spoczynku, caluję rączki.
Major, jak miło. Wreszcie jakiś prawdziwy mężczyzna nawiedził nasze wysypisko.
Jakie wysypisko, moja szanowna! To nie żadne wysypisko.
No tak, zapomniałem, że jesteśmy w Hiltonie. <laughs>
Jeśli nie wysypisko, to co?
To wy nie wiecie? Zrobią nam recykling. Tam.
Recykling, beauty, słyszysz? To coś dla ciebie.
Ojej, coś jak spa, sanatorium, darmowy botoks?
A to nie boli?
Oj, skąd, kochanieńki? Już 6 razy to przerabiałem. Jest fantastycznie, jak reinkarnacja.
Reinkarnacja?
Reinkarnacja? A co to za nicość jest?
Pewnie ta inkarnacja.
Reinkarnacja tuczku. <laughs> Ciekawe, kim będę w nowym wcieleniu. <laughs> Jak pan myśli, majorze?
Myślę, że...
Panie Charlie Czaku!
Charlie!
No i kurde, poleciał.
Ale dokąd?
Na spotkanie z przeznaczeniem.
O, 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 o.
O, co to? Co to? O jest.
Kurde. Ej, kurde, my się chyba znamy.
Przyjaciele, to na serio wy?
Mówiłem, że to będzie niezła jazda.
To skandal! Po tej całej inkarnacji powinnam być bardziej sexy.
A tak, jesteś trochę pleksi.